W dzisiejszym odcinku postaram się rozpoznać piosenki z czołówek seriali. Ale nie tylko ja, ponieważ wy też możecie wziąć udział w zabawie. Za każdą poprawną odpowiedź przydzielcie sobie jeden punkt, a pod koniec odcinka napiszcie w komentarzu, ile mieliście punktów. Przykład numer jeden. No to jest Wednesday, moim zdaniem. To jest ten najnowszy serial Netflixa, znaczy jeden z nowszych seriali Netflixa, który jest bardzo popularny w tym momencie na podstawie rodziny Addamsów. Jeżeli oglądaliście Addamsów, dajcie znać w komentarzu. Moja odpowiedź to Wednesday.
Cześć wszystkim. Tak, Dawid, to jest dobra odpowiedź.
Dziękuję.
Pięknie.
No come on, czy jest ktoś, kto tego nie zna? Moi drodzy, oczywiście są to Przyjaciele.
Dobrze. Pięknie idziesz jak burza.
To jest numer z serialu, który jest bardzo popularny również. Jest to spin-off bardzo dużego serialu i nazywa się on Better Call Saul. I teraz znam tą piosenkę, ponieważ jest dużo memów z nią.
Zajebiście. Tutaj macie jakiegoś memiksa, to jest dobra odpowiedź.
Chodźmy dalej. Tutaj zaczynają się schody. Znaczy mam jedno skojarzenie, które nie wiem, czy do końca jest trafne.
Serio schody?
No ja nie oglądałem zbyt dużej ilości seriali tak naprawdę, ale wydaje mi się klimatem. Jeżeli chodzi o klimat, mógłbym powiedzieć, że jest to chyba Wiedźmin, tak mi się wydaje, tak bym strzelał.
No.
Ale wydaje mi się, że jest to Wiedźmin.
Tak.
Klimatem ten, ten jakby dźwięk oddał mi po prostu klimat Wiedźmina. Pasował mi jeszcze, nie wiem, właśnie takie coś w stylu średniowiecza, coś w stylu tych czasów właśnie takich, takie słowiańskie klimaty.
Takie słowiańskie, nie?
No ale jakby Gra o Tron to nie była, bo Gra o Tron znam na pamięć. Dobra. No, tutaj to. Miód na moje uszy, że tak powiem. Miód na moje uszy, że tak powiem. To nie jest trudne wcale. Co ciekawe, ten serial jakoś niekoniecznie przypadł mi do gustu, tak szczerze. Obejrzałem połowę jednego sezonu i totalnie dropnąłem to. No ale muzyka bardzo klimatyczna, bardzo dobrze zagrana. Jest to Stranger Things.
Dobra odpowiedź, elegancko, elegancko. Dobra, idzie ci naprawdę elegancko. Zobaczymy, jak sobie poradzisz teraz. Myślę, że dalsze przykłady mogą się okazać trochę trudniejsze, ale leć z kolejnym.
No zobaczymy, zobaczymy. Póki co nie jest trudno.
Dobra, i teraz jest beka, bo ja znam ten serial, oglądałem go, ale nie pamiętam, z jakiego to jest czoł- z jakiego to serialu jest czołówka. I... a wiem, że na pewno go oglądałem.
No jest taka szansa. Był wyhypowany w pewnym momencie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale więcej nie podpowiem. Poza rokiem.
Kurde, nie chcę... Strzelę z odpowiedź, która może być głupotą i wydaje mi się, że raczej jest zła, bo tego serialu nie oglądałem, a mi się wydaje, że serial z tą czołówką to ja oglądałem, ale strzelę. Głupota totalna, wydaje mi się, że to jest The Office. To jest, to jest, to jest garnitury?
Nie, nie jest to The Office. Jest... Naprawdę nie wiesz? Powiem ci tak, poleciałeś, poleciałeś daleko, bo jest to Cyberpunk Edge Runners.
Ja pier... No faktycznie, ale...
<laughs>
Bo mi się tak zmieszało teraz, bo ja faktycznie oglądałem ten serial Edge Runner, nie, nie dokończyłem go w ogóle. I ja mów, dobrze mówiłem, że pamiętam, że oglądałem ten serial, ale totalnie wypadło mi z głowy, jaki to jest...
A warto dokończ sobie.
W ogóle nie wiem czemu zabrnąłem w kierunku The Office i, i tych Suitsów, to bez sensu totalnie. Idziemy dalej. To jest świąteczna reklama Shopee, to nie serial. Nie, nie wiem, co to jest. To jest jakiś świąteczny serial, pewnie coś na święta wyszło, ja nie oglądałem tego. No klimatem bardzo łatwo rozpoznać, że jest to świąteczny klimat ze względu na dzwonki, ze względu na jakby nastrój. Bardzo jest taki, jest taki bardzo szczęśliwy i bardzo mocno świąteczny.
Jasne. Próbujesz zgadywać?
No nie, nie, nie zgadnę, nie wiem, co to jest. Ale czekaj, co było na święta? Dobra, listy do M, to na pewno nie są listy do M, ale strzelam tak.
<laughs> Listem, stary. Znaczy, no jest tych filmów dużo, ale nie jest to serial. Można trochę traktować to jak serial.
Dobrze, no i co to jest?
Ale nie. Wiesz co, to był specjalny świąteczny odcinek w Polsce dosyć niszowego, ale na świecie całkiem znanego serialu Ted Lasso. To jest serial o takim gościu, który jest trenerem w high school takiej drużyny futbolu amerykańskiego i przyjeżdża, przyjeżdża właśnie do Anglii trenować klub piłki nożnej, taki faktyczny klub piłki nożnej.
No...
No taka komedia luźna, ale taka bardzo wholesome.
Nigdy nie oglądałem, nigdy nie oglądałem. Jeżeli oglądaliście, dajcie znać w komentarzu. Idziemy dalej.
Wciąż każą więc coś robić mam, nie rozumieją.
Wow, wow, to <laughs> mi brzmi jak jakiś Suite Life Zack and Cody, ale to nie jest to. <laughs> Dobra, ja nie, nie, nie wiem, co to jest, nie będę się błaźnił, bo to bez sensu, to mi w ogóle nie gra, nigdy tego nie słyszałem. Pierwszy raz, to jest pierwszy raz, kiedy to słyszę. Co to jest za serial?
Wiesz co, to jest jedna z nowszych czołówek paradokumentu Szkoła.
Tego, no, oryginalnego, tego polskiego?
Tak, tak, polskiej, polskiej szkoły, więc...
The fuck?
Szkoły życia czas!
Nie wiem, czemu wszystko z Netflixa mamy, byłem przekonany, a tu się okazuje, że...
Nie, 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 no nie ma rzeczy tylko z Netflixa, to za łatwe by było.
What the fuck?
Wrzuciłem, bo tam mówiłeś, że będziecie chyba na oglądamy, nie?
Będziemy oglądamy oglądać prawdopodobnie, ale zobaczymy jeszcze. <laughs> Nie, nie, nie słyszałem tego nigdy, ale to jest od którego roku to weszło?
Nie wiem, nie mam jak teraz sprawdzić.
Ale to jest bardzo świeże raczej.
Jest nowsze raczej.
Okej, dobra, dalej lecimy. Dobra.
Byłoby trudniej, gdybyś to przyciął sekundę wcześniej, przed tą trąbką jeszcze, ale przed tym fletem.
Moim zdaniem wtedy nie dałoby się tego odgadnąć.
Odgadłbym, Wie, akurat bym odgadł, tak, bo już wiedziałem, co to jest od razu, bo jest to ten moment, kiedy on się jakby pojedynkował z tym gościem w metrze.
Odgadłbyś? Nice.
Tam to wtedy leciała, ale ona się pojawiała wiele razy w serialu i to nie jest, to nie jest główny motyw, co ciekawe, bo główny motyw brzmi inaczej. Jest to, wow, Squid Game.
Dobrze.
O tych kulkach, jak oni walczyli, to też tam wtedy to było. No, po perkusji bym rozpoznał, akurat bym dał radę.
Okej, nice.
Dobra, idziemy dalej. No i mamy serial, który już wspomniałem dzisiaj.
No.
Co ciekawe, uwielbiam to intro, a nigdy nie oglądałem tego serialu. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy czasem wam coś się podoba, ale na przykład, nie wiem, jakaś nuta jest zajebista z jakiegoś serialu, a się okazuje, że go nie oglądaliście nigdy. No ja tak właśnie mam, że wiele takich klasycznych motywów z seriali i filmów jest bardzo fajnych, które mi się podobają, ale na przykład serialu nigdy nie oglądałem albo, albo filmu. No więc jakby jest to Gra o Tron.
I tak, i nie. Chodzi mi o inny tytuł.
Game of Thrones?
Nie.
No jak nie? A
Haha, wiedziałem, pod skórką. Jest to czołówka Gry o Tron, ale w tym quizie została umieszczona jako czołówka innego serialu. Jakiego?
Znaczy, ona jest jakośkolwiek przerobiona? Nie, to nie jest to samo. Znaczy, znaczy słychać tam S F X-y, jakieś wejście, jakieś tam, nie wiem, ognia, czegoś tam, coś tam słychać, ale to naprawdę jest przerobione?
Zgadza się, jest to to samo.
Dobra, ja jedyne miejsce, w którym kojarzę, że to było, to w South Parku, jak było, jak oni rycerzami byli, to była przerobiona wersja tego, ale tutaj nie.
Nie no, u- uznam ci, bo, bo po prostu i zarówno Gra o Tron, i Ród Smoka mają to samo intro.
Wow. Okej, no to nie było szans, żebym to wiedział, nie? To, to jakby <laughs> nie bez wahania ci powiem.
Dlatego to dałem.
Okej, rozumiem. Oglądałem. I kolejny raz jest ta sama sytuacja, że ja oglądałem, kojarzę ten utwór, a nie przypomnę sobie, z jakiego to jest serialu. Ale posłucham jeszcze raz. Dobra, będę strzelać, ale to raczej nie jest. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to nie jest to. Czy to jest Last Man on Earth?
Nie, jest to Peaky Blinders.
Caught with a red right hand.
Nie będę komentować, <laughs> chodźmy po prostu dalej.
Dobra, z czym mi się to kojarzy? To mi się kojarzy z jakimś właśnie typowym high schoolem, z jakąś amerykańską szkołą, z amerykańską młodzieżą, która sobie gdzieś tam coś robi, imprezy, studia.
Powiem ci, trop z Ameryką jest bardzo dobry, ale nie wiem, czy ze szkołą.
Mm. W ogóle nie? Dobra, to, to nie będę się błaźnił i po prostu mi powiedz, co to jest.
Okej, to jest serial Peacemaker, w którym główną rolę gra John Cena. I to jest serial, który powstał po Suicide Squadzie dwójce, w sensie jako kontynuacja i jest zajebisty.
No.
To jest super śmieszny. Polecam, jak nie widziałeś, bo jest serio śmieszny.
Pierwszy raz w ogóle nie wiedziałem, że takie coś istnieje totalnie. Kolejne. Piękne, piękne wspomnienia. Bardzo fajny serial. Wierzę, że obejrzę go jeszcze raz i chyba nawet zrobię to już dziś, bo dobry to jest pomysł.
Okej.
Niestety zakończenie bardzo smutne, ale fa- sama fabuła serialu bardzo fajna. Jest to oczywiście BoJack Horseman.
Bardzo dobra odpowiedź.
Dziękuję bardzo. Moi drodzy, jeżeli nie oglądaliście nigdy BoJacka Horsemana, to polecam serdecznie.
No, chyba że jest, jest bardzo ciężki, jest depresyjny bardzo, ale fantastyczny.
Fantastyczne, oczywiście, że tak. Wow. To jest coś nowego?
Chyba dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, jakoś tak.
Nie ma szans, totalnie.
Okej. Jest to czołówka do Lokiego z Disney Plus, czyli Loki to postać z Marvela.
A, okej. A ja wiesz, że nie mam Disney Plusa w ogóle? To ciekawe.
Okej. Spoko seriale tam są.
Jakoś tak mnie ominął hype na to. Dobra, kolejne. I teraz mogę się domyśleć, co to jest, z uwagi na to, że wiedziałem, że wstawisz The Last of Us, bo jest to nowy serial i będzie na niego hype, więc pewnie na miniaturkę będziemy wklejać, więc pewnie to wstawisz. A ja nie kojarzę tego motywu, ale pasowałby mi do The Last of Us, więc czekałem sobie z tą kartą i to jest moment, kiedy wyjmuję tą kartę i mówię ci, że to jest The Last of Us. Tak mi się wydaje.
No i pięknie doczekałeś. Tak, jest to The Last of Us. Historia podobno jest niesamowita, wszyscy zachwalają serial. Mi się pierwszy odcinek podobał. Jak nie oglądałeś, to sobie obejrzyj.
Dobrze. A jeżeli wy jeszcze nie oglądaliście mojego pieska, to zobaczcie i powiedzcie mu, ile ma punktów, macie punktów, albo napiszcie w komentarzu. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć.